Ale że piętnastolatek cię kieruje? No beka, nie? Ale że piętnastolatek gra tak, że ty nigdy nie będziesz tak grał jak on, to jeszcze większa beka. Pod względem Valve, po co oni wprowadzili taką funkcję jak predykcję? Co, co im to daje, że oni mogą jakby, nie wiem, yy, dane zbierać na temat tego, co się dzieje na serwerze i jak, jak fragi padają, czy co?
Hello, I am B player.
Hello.
Jeżeli tak, to by mogli to odpalić, ale nie wrzucać tych opcji do, do tego, nie?
Whoa, whoa, whoa.
Do, do ustawień, bo po co? Jeżeli to jest tylko do zbierania danych. Bo...
I called window, brother.
Bo dla gracza to żadnej korzyści nie masz z tego.
Man, really.
Nul, nic ci to nie daje.
Last jungle.
Yeah, they smoke the ramp.
Palace.
Watching ups.
Window dead. Palace.
Con dead.
Side, side, dead side.
Palace dead.
Con.
Side.
Default dead. Ja myślałem, że on na modulatorze jakimś.
Yeah, nice. More, more mid, more mid.
Flashing.
Two more mid.
Yeah, one Delpan.
Yes, connector, one H P, pushing window.
Dead. One more. Dead con. One more con, one last con. Z Akademii Navi. Okej. A czternaście lat to może. Nice.
Ja pierdolę. Weź wypierdalaj, pierdolony debilu. Kurwa.
Pirate Swap to strona do wymiany skinów C S dwa oferująca darmowy bonus trzydziestu dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Jest to epickie rozwiązanie, bo dzięki temu zyskasz darmowe pieniądze na swoje wymarzone skiny. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z bonusu, wystarczy wpisać kod INDUSTRIES. Następnie zaznacz skiny, które Cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje nam skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności: kryptowaluty, PaySafeCard, PayPal czy Blik. Co ważne, używając kodu INDUSTRIES zyskasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu, dzięki czemu możesz kupować przedmioty znacznie taniej. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Stop sleep.
Wake up, wake up.
Don't mid, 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 mid.
One ramp.
Dead default. One more, last default, last default, default, default.
Default, default, default.
Yeah, peeking, Lima, Lima.
Flashing behind you.
Nice.
Yeah, take, take A V P.
B one. B.
Dead. One more B, one more B ups.
Maybe behind boxes. Maybe behind boxes. Mid, top mid peeking.
Top mid.
Mam pozycję.
B.
Top mid still, guys.
Go, go away.
B guy falling back.
Na shorcie był, kurwa. Flashing mid.
Right.
Out Tetris.
Top mid behind boxes. Two mid.
Right, out, side.
Nice.
You have flash?
So, I coming.
Yeah.
Out mid.
Jumping window.
He's still short somewhere.
Dead.
Nice. Wait, wait, wait. Let me go hunt.
Come with me, come with me.
No, wait.
For what is the bomb?
No kit. No kit.
Maybe C T.
You have smoke?
I can flash C T, flashing C T, flashing C T. I, I'll smoke. I'll C T.
I defuse. City.
Dobrze się porusza ogólnie. Ja też nie rozumiem, czemu jest beka z chłopa. Bo głos ma taki? Ramp.
Mid out.
Out mid.
One B.
Tetris, Tetris, Tetris.
Don't push. They smoke short.
One H P. Pushing window.
Out con. Jungle.
I'm up hiding.
Under, under.
City pushing. Ramp.
Yeah.
Patrzcie to kurwa.
I think it's B pop or A pop.
B.
It looks like B.
No, he's not push.
Only one.
I'm blind.
B, B, B.
No more, no more, no more. Kurwa, no na chuj oni rotują wszyscy.
Two more.
I'm holding the apps, don't pick.
Undercon one. czterdzieści k ponad za jakiś nóż w C S-ie?
One picking.
No.
Nice. Care B,
Carry carry
Dlaczego ty się
care B, care B, care B.
still B.
kosnej...
It's B.
Yy...
It's B, it's B, it's B.
Jestem taki zdziwiony.
B, B, two, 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 jump.
<coughs> Że piksele są takie drogie?
One is low, guys.
No są.
Two, two side.
Side last.
Wait. Default.
Nice.
Ja mam w skinach, kurwa, ja w skinach mam zajebiste auto, nie? Akurat.
Palace.
Ramp out. Two guys, three guys, Tetris.
Default, default.
City.
Wait.
Ninja.
Uh,
Three short.
Ninja one, I think. One was mid.
One under.
no, <laughs> not left. Careful on there.
One is gonna be ramp probably.
Go defuse.
Yeah, Tetris.
I'm close ramp.
I can flash now. One flash. In the smoke.
Carry mid, carry mid, carry
No
Mid, mid, mid.
mid.
need, no need, no need, don't, don't, don't.
Flashing uh, under con.
Under con?
I flash. No, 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 no.
Dead ramp. Only one.
Purple, purple, purple take window. I'm holding connector.
I have window, I have window.
Okay.
Just carry catwalk, purple.
I'm holding cups for you.
Holding, I'm holding.
Dead, dead, dead.
Two mid, two last mid.
Two mid, two mid.
Nice.
Good job.
Nie, to... Młodziutki. On ile tam, czternaście lat ma chyba. Ale napierdala, równo czternaście kasy zajebał. Jak ja szukałem czułości? Kurwa, nie wiem, powiem ci przynajmniej, nie wiem. Kiedyś robiłem tak, że, że klikałem kulkę na przykład.
Guys, let's. I will fake B rush. Can you go three guys uh, palace? Me and uh, green will jump. Uh, we will flash B and jump uh, under and we will split A.
Okej. Strzelałem w ścianę i biegałem lewo,
Like the last
Yeah.
prawo i próbowałem, wiesz,
uh, last.
Where is your palace?
Go three guys palace and wait. When we go con, you peek palace.
<clears throat> nacelować. No jak nie nadążałem, to sobie zwiększałem, bo zmniejszałem, nie? Coś takiego przykładowo i wiesz, i próbowałem, próbowałem dopasować swojego tego. Zobaczyłem też kiedyś Scream zajebiście grał, to stawiłem dwa i pół i zobaczyłem, że na dwa i pół mi się dobrze gra w sumie i tak zostało, nie? Dziękuję Shelly za siedemnaście, witam.
Four mid.
Three, three mid, four, four mid.
Four mid. Four mid.
Jungle.
Planting uh, firebox.
One H P, C T.
Co kurwa?
Ej, kurwa, dostał heada i dwa hity w body, kurwa, jak on nie zginął, no do chuja. Can you take bomb?
Ej, wy push me.
Bro.
Co kurwa? I smoke on. Oh, never mind. Kurwa, odpierdala się ryż już! Po tym tero.
Can you smoke? O kurwa.
<laughs>
I will smoke late window. Go mid. Go take mid.
Go, take mid. Uh, uh, can you wait a bit? I will go fast under. When I'm under, push mid, okay? Wait a bit for me. I'll go with uh, max under.
No ta, ruskie najgorsze są. Ale Ukraińcy też ostatnio odpierdalają trzodek. They can push mid, pushing, pushing.
Pushing mid.
Pushing mid.
This
Wait.
Dead one. One more, one more.
Play now.
window.
Window, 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 window. I take bomb and going to A.
Yeah.
I didn't say.
You can push something on A.
I didn't. Palace only, palace only.
Uh, he push ramp, push ramp.
City. And
Wait.
Yeah, he have bomb.
in front of jungle. Pierdol. Purple, try to kill him maybe now.
Uh, I'll bait.
Ja tak też kiedyś Shelly, ja to potrafiłem co streama po czterdzieści skrzynek i tak dzień w dzień otwierać, ale uznałem, że do momentu aż Gaben ogólnie Valve nie naprawi tej gry, to ja nad złotówki to nie wpierdalam, nie? Jak ta gierka będzie znowu grywalna, to to może jakiś opening zrobię.
Let's go, take flash and, and let's go.
Go push
Oh.
Connector.
Undercon.
One ticket and one close ramp probably.
Boost me blue window.
You hit him uh, with smoke.
Guys, con smoke, jungle up, jungle up, jungle up.
<laughs> Why is he holding jump?
And ticket, ticket, ticket.
C T, C T, he went C T, I think.
O, jungle still.
Two, two.
Uh, city out, city out.
<laughs> Jebiemy ten mecz, kurwa.
I flash.
Molly car.
Bye, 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 bye.
No jak on kurwa nie ginie, no?
Uh, kitchen already.
Jaka ta gra jest zjebana, no. Kurwa, ziomek dostaje...
Nice.
So,
Short, short, short.
Window.
Nice.
Nice.
Nice round. Ja to muszę ten procka podkręcić, bo Bartosz mówi, że on na pięć cztery go...
Late window smoke, guys, careful.
I smoke con. Na pięć cztery go kręcił i ma więcej F P S-ów. Window, window, window. I'm window.
Dead A.
Under, under, under! Nice.
dead.
Jungle. Jungle one.
Maybe go back from mid to be maybe contact.
Yeah, yeah, let's go.
Yeah, yeah, go back, go back.
I pushed. He's still pushing. He's still pushing. Still pushing.
I go back.
Just, just go A.
Under!
Już kurwa mać. One under. Two, two B. And con. No kurwa!
Guys, guys.
One more con. Window one.
Don't, don't die, don't die, don't die.
We have A, guys.
Uh,
Could be palace push. Uh, or, uh, no, no, ramp, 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 ramp.
No, can't. City.
We need a round.
One more close city.
Ramp.
He's pushing.
Ramp clear, ramp clear. I can flash you.
Peek.
one window. One shot.
Nie. No, no, no nie możemy wygrać rundy, no kurwa. No jak to się dzieje?
Pierdolę taki mecz pizdę, bo kurwa dojeżdżają mi dat co rundę i w pizdę dostaję, no co za tu, tłumy jebane.
Out, out, palace. Could be ramp. You're
W pi piąty raz mida dojeżdżają w pizdę dostają i dalej idą do tego mida, no nie wiem, no guys, just go out mid, I flash and go out mid, you're waiting too long on this mid.
running.
Kurwa, V P flash, ja, jazda kurwa, nie.
Window.
O, zajebiście, że ja okno wysowałem.
Nice round.
One shot.
Nice round.
The top.
Nice shot. Deep shot, deep shot.
No, hey, no smoke, top corners.
Wait, wait.
Short, short, short.
Ah, he's outside kitchen.
I smoke con.
Eh, B player outside kitchen.
Dead short. One more B.
No go
One kitchen, kitchen.
Wait.
together. One side.
One out, one out B, one out B.
No go together, бля.
Window, fuck my life. One in smoke, in smoke. Somewhere window.
He's picking me. No my gramy pojedynczo, no! Kurwa.
<coughs> Nie jest trans, tylko no gościu dobry. Ma czternaście lat. Każdy ma misję jakoś. Nice. Guys, we play, playing too much one v one.
Oi, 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 oi.
We need to play together.
Yeah.
You have a plant.
Yeah, do, do some pressure on mid with grenades and go
You have it.
I, I will do, I will do, I will do, I will.
contact A maybe. Ram dead. He's so bomb.
Wait.
Guys, can you play?
I'm flashing jungle.
I'm con.
Close!
Ticket, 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 ticket.
Close one, under palace.
Ticket still.
Jungle.
Dead he can. Jungle dead. Nice.
Nice. Maybe split B right now. I will smoke con, someone smoke uh, window.
We can try, yes, yes.
You missed, you missed.
Yeah, I miss.
Can you smoke?
I smoke, I smoke, I smoke. It's fine.
Maybe I...
He saw us.
Car under green.
Go short, go short.
Care, uh, care ladder.
Short, short.
One short, dead.
Short low H P.
Car.
Let's go.
That, that, that too.
Nice shot.
Nice, bro.
Kitchen, kitchen, main, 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 main.
He's low.
Dead.
I can flash your kitchen if you want.
Yeah, yeah, I will call.
Okay.
Flash, flash.
Flashing.
I have short guys.
One more. Flashing.
Oh, one more kitchen.
Yeah, he's deep kitchen.
No nie mam skinów, kurwa, bo nie moje skiny.
Close, Matrix. Now he's saving.
Do some
He threw the night from ticket somewhere.
He smoked, he
Yeah, yeah.
Or firebox.
they smoked cops.
Car, car picking stairs.
Yeah, I'm not big.
Nice.
Dead mid, dead mid one.
Nice.
Let's play, let's play, let's play. Stairs now. Bomb reverse default. Ale chujowo paka jest położona. Kurwa.
Ticket one. Nice. Hide, hide, hide. Please.
Stairs, stairs, low H P.
One step.
Tell you dink him. Just hide.
Hold on.
I'm dead.
Kurwa, plecy jeden będzie.
There's one.
Bench.
Nice!
Thank you guys.
Thanks for game.
Thank you.
Thanks for game.
Really.
Kurwa, jak Damian się odpalił, powiedział, spierdolił ich, to zaczęli się słuchać, zaczęliśmy grać normalnie. Tak jest. To się podoba się dla jego się.